Od pierwszego lipca Specjalistyczny Ośrodek Wsparcia dla Osób Doznających Przemocy i w Kryzysie oficjalnie rozpoczął działalność. Obiekt, który powstał po gruntownej renowacji budynku dawnego Nauczycielskiego Kolegium Języków Obcych przy ulicy Kołłątaja sześćdziesiąt cztery, ma zapewniać szeroki zakres pomocy osobom potrzebującym, głównie ofiarom przemocy oraz seniorom.
Stoimy przed budynkiem Specjalistycznego Ośrodka Wsparcia, w którym mieszczą się trzy formy aktywności. Na parterze znajduje się dzienny dom pomocy dla osób starszych. Na pierwszym piętrze będzie działał specjalistyczny ośrodek wsparcia dla osób doznających przemocy i w kryzysie. I dodatkowo, jako uzupełnienie tych dwóch ośrodków, będzie działał klub seniora. Obecnie jesteśmy na etapie rekrutacji uczestników do poszczególnych ośrodków. W miesiącu lipcu zatrudniliśmy kadrę specjalistyczną, która będzie realizowała te specjalistyczne zadania. W ramach Dziennego Domu Pomocy dla Osób Starszych realizujemy różnorodne działania, między innymi rehabilitację, terapię zajęciową, jak również wsparcie animatora, psychologa, pracownika socjalnego. Na pierwszym piętrze w specjalistycznym ośrodku wsparcia dla osób doznających przemocy i w kryzysie posiadamy dwa mieszkania chronione. Jedno z tych mieszkań jest dostosowane do potrzeb, potrzeb osób niepełnosprawnych, a drugie dla rodziny, która będzie wymagała wsparcia. Mieszkania chronione są formą pomocy oferowaną w ustawie o pomocy społecznej, gdzie osoby pozostające w kryzysie, wymagające, wymagające schronienia, kierowane są na podstawie decyzji administracyjnej do objęcia właśnie takim wsparciem. Posiadamy dodatkowe dwa, dwa mieszkania i dla osób, które będą wymagały pomocy, bo dla osób, które pozostają w kryzysie bądź wymagają opuszczenia mieszkania w związku z doznawaną przemocą, takie wsparcie od nas otrzymają i otrzymają schronienie w formie mieszkania chronionego. To są mieszkania, które oferują wsparcie na pewien okres, kiedy osoby wymagające takiego wsparcia, otrzymując taką ofertę schronienia, mogą w tym czasie znaleźć inne mieszkanie i otrzymać też pomoc psychologiczną, pedagogiczną i pomoc pracownika socjalnego.
W ośrodku będzie działał także całodobowy telefon zaufania pod numerem osiemdziesiąt jeden czterysta pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt siedem. Obiekt powstał we współpracy ze Spółdzielnią Socjalną Inicjatywa oraz Puławskim Stowarzyszeniem Ochrony Zdrowia Psychicznego w ramach projektu Bezpieczna Przystań Wigor dzięki dofinansowaniu z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Lubelskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Dofinansowania zostały przyznane przez Urząd Marszałkowski.